To nie wypada!
Latałeś za nim, kiejta wściekła suka, kiejta... To nie ja za nim, on za mną latał!
Nie ma sprawiedliwości na świecie.
Co to ma znaczyć, mój panie?
Oczko.
Co?
Oczko puściło. Drobnostka, ma na to świetną radę.
Pocałuj.
Nie można.
Pocałuj. Ja tu rządzę.
Ja mógłbym...
Mógłby pan się tam zjawić przypadkiem.
O, przypadkiem będę jutro czekał na pewno. Dobrze?
C'est entendu. Jutro o 5:00.
No jasna, jasna, pokazać język i już.
Co za siła, co za energia.
Tak, tak, tak. No języczek raz. O tak, o. Niedobrze, tak. Pozór na szaro.
Największe przeboje przedwojennego kina tylko w telewizji Kino Polska. Do Iluzjonu zaprasza Stanisław Janicki.